Witam Was, moje drogie wagi, i dzisiaj zapraszam Was na czytanie na miłość. Czytanie dotyczy tego okresu wakacyjnego. Spójrzmy, co Was, moje drogie wagi, czeka w najbliższych miesiącach. Co z Waszymi uczuciami? Czy spotkacie kogoś nowego? Czy to będzie informacja dotycząca Waszego stałego związku? Zaraz się wszystko okaże. Moje drogie wagi, spójrzmy, co my tutaj mamy. Jako pierwsza karta pojawiła się w rozkładzie dla Was karta Piątka Mieczy. Ta karta mówi o jakimś przykrym wydarzeniu, przykrym doświadczeniu, które Was, drogie wagi, niedawno spotkało. Ktoś zranił Was bardzo mocno i Wy nadal to przeżywacie. Ktoś, drogie wagi, postąpił wobec Was bardzo nieuczciwie, przez co Wy bardzo ostrożnie podchodzicie do nowych znajomości i nowych osób w Waszym życiu. Kolejna karta w rozkładzie dla Was, drogie wagi, to karta Rycerza Kielichów. Rycerz Kielichów mówi o tym, że Wy, drogie wagi, możecie wkrótce ulec takiemu fantazjowaniu na temat idealnego uczucia, idealnego partnera. Ta karta może też sugerować, że macie szansę na spotkanie kogoś, kto Was zauroczy. Natomiast będzie to raczej taki krótki flirt bądź przelotna znajomość i nie będzie to raczej takie poważne uczucie. Karta też sugeruje, że Spotkacie pewną osobę podczas wakacji. No i właśnie nie będzie to osoba, z którą stworzycie jakiś trwały, taki przyszłościowy związek, ale ten mężczyzna bądź kobieta pomoże Wam oderwać się i zapomnieć troszeczkę o tych przykrych doświadczeniach, wydarzeniach z tej niedalekiej przeszłości. Trzecia karta w tym miłosnym rozkładzie letnim dla Was, drogie wagi, to jest karta dwójki buław. I ta karta może mówić o takiej obawie przed zaangażowaniem w nową znajomość oraz może mówić o wyborze, który Was może czekać pomiędzy dwiema osobami. I teraz z tego czytania mogłabym wywnioskować, że Wy nadal, moje drogie wagi, myślicie o tej osobie, która Was zraniła i jednocześnie boicie się zainwestować uczucie w kogoś nowego i zaufać temu komuś nowemu. Ta karta dwójki buław sugeruje, że pojawi się w Was taka niepewność i sprzeczność dotycząca uczuć. Ja jednak radziłabym Wam, abyście nie bali się nowych wyzwań, ponieważ zasługujecie na szczęście, zasługujecie na tą chwilę zapomnienia o tej nieszczęśliwej przeszłości i być może będzie to niezbyt trwała znajomość, ale naprawdę macie szansę na chwilę szczęścia. Przepraszam za to szczekanie, przyznaję się, jestem wróżką, która ma pieska zamiast kotka. Chciałabym Wam jeszcze powróżyć z kart anielskich. Wyciągnę dla Was jedną kartę i zobaczymy, co aniołowie chcieliby Wam przekazać przy pomocy tej karty. Ok. Dobrze, drogie wagi. Zaraz będzie karta dla Was.
No i karta sugeruje, że ktoś z Waszej przeszłości powróci do Waszego życia. No ja bym już nie chciała wnikać, czy to będzie ta osoba, która Was zraniła, ale jakby wybór będzie należał do Was, moje drogie wagi. Ja myślę, że kierujcie się swoją intuicją i swoim szczęściem. Pozdrawiam Was, moje drogie wagi, bardzo serdecznie. Życzę Wam dużo, dużo szczęścia w miłości w tych nadchodzących letnich miesiącach. Jeżeli Wam się moje czytanie podobało, będzie mi bardzo miło, jak polubicie ten filmik z czytaniem. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam.